Witam serdecznie. Kolejny odcinek Domówki Asty. Jesteśmy tuż po meczu wygranym przez Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz z Asseco Arką Gdynia 98-85. Jaka była sytuacja przed meczem? Po przegranej w ubiegły poniedziałek 27 grudnia 2021 roku z mistrzem Polski u siebie z Ostrowa Wielkopolskiego Arged BM Stal. Podopieczni trenera Artura Gronka mieli bilans 8-8. Tak jak we wcześniejszym vlogu mówiłem, poprzednim, po starciu właśnie u siebie z ekipą z Ostrowa Wielkopolskiego, zwycięstwo w meczu z podopiecznymi Mitrowicza no, było obowiązkiem, chcąc dalej liczyć się w walce o playoff. I tak coś się stało. Dziewiąta wygrana w tym sezonie Energa Basket Ligi stała się faktem. Wszystko rozegrało się w czwartej kwarcie, do której bydgoszczanie przystępowali z dwupunktową stratą. Jednak wygrana 30-15 w ostatniej odsłonie meczu spowodowała pewne zwycięstwo w tym ciekawym, emocjonującym meczu. Przełomowe były trójki w wykonaniu bydgoszczan. W całym meczu Roderick Campos rzucił 7 z 9 za 3. Andrzej Pluta rzucił także 4 trójki. W ogóle fenomenalny mecz Andrzeja Pluty, 37 punktów. Campos rzucił 28. W ważnych momentach trójki, przechwyty, rzuty, mocna, mocna obrona. Tak tutaj duże brawa, plus kibice, którzy na pewno wspierali swój zespół jak najbardziej, jak najmocniej, żeby ta wygrana stała się faktem, bo mecz nie był prosty, nie był łatwy. Przyjezdni z Gdyni byli naprawdę dobrze dysponowani. Jednak to te trójki plus agresywna obrona spowodowały właśnie, że zwycięstwo zostało w Bydgoszczy. Następny mecz miało być spotkanie u siebie z WKS Śląsk Wrocław. Niestety ze względu na COVID w zespole z Wrocławia ten mecz się nie odbędzie. Natomiast odbędzie się mecz awansem z 20. kolejki już w niedzielę w Słupsku. Grupa Sierleccy kontra Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz, godzina 15:30. Zapraszam na wyjazd do hali Gryfia.
Dodajmy także, że w dzisiejszym meczu Bydgoszczanie zagrali osłabieni brakiem Jakuba Nizioła, który jeszcze nie był zdolny do gry. Także tutaj duże brawa i to był na pewno mecz, jeśli chodzi o atak, show dwóch zawodników, Andrzeja Pluty i Rodryka Kampora. Także Pluta w znakomitej formie od wielu, wielu już tygodni. Rodryk Kampor przeplatał dobre mecze z tymi słabszymi, jednak w tym pokazał, że jest super strzelcem z dystansu, wierzy w swój rzut. Także jak najbardziej na plus. Okazało się, że bez takiego ważnego zawodnika jak Jakub Nizioł też można wygrywać, że skład jest relatywnie szeroki. Tutaj pole do popisu mieli także gracze drugiego planu. Dzisiaj akurat głównie w obronie, ale dobrze wiemy, że w poprzednich meczach także w ataku błyszczeli zawodnicy drugiego planu. Także ta Astoria jest naprawdę w dobrej dyspozycji od wielu tygodni i jak najbardziej liczy się w walce o playoff. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam, kłaniam się nisko.